Witajcie kochani w piątek. Tu Meri.
I Mario, weekendu początek.
No.
Dzisiaj, ponieważ były takie propozycje od kilkoro widzów, widzek,
Tak, pamiętaliśmy, pamiętamy.
także dzisiaj wzięliśmy sobie ekspres losy i wzięliśmy je w konfiguracji takiej, że mamy na rozgrzewkę dwie szybkie kasy do równego rachunku, no i pełen pakiet.
Aha, i cały pakiet, czyli 60 zł, tak?
No łącznie 60 zł, tak.
60, no. No to zobaczymy, czy my to <laughs> odzyskamy, czy nie.
No, czy to się tutaj coś uda?
Kochani, wszyscy ci widzowie, którzy chcieli taki pakiecik, trzymajcie kciuki, zobaczymy.
Dla Was serduszka.
Ogromne serduszka, kochani, dla Was oczywiście, jak największe, jak największe dla Was. Bardzo dziękujemy za tą super propozycję. W końcu ją realizujemy, bo wiecie, czasami tak mamy, że nagrywamy szybciej jakieś tam zdrapeczki na odcinek i wtedy to trzeba przesuwać i
No czasami trudno jest dostać jakieś tam numerki, żeby...
albo dostać, tak jest, no.
Także no...
Dobra, nie marudzimy, tylko jedziemy.
Dobra, zaczniemy sobie wobec tego od szybkiej kasy.
Spróbuję ten żółty, a potem...
Ty wybierz sobie pierwszą.
Czyli ja... Aha! Czekaj, tak dobrze na boczek.
Tak, to na boczek.
Dobra, to co my tu mamy? Co ja tu muszę robić? Co to było?
No to jest te kółko i krzyżyk takie.
Aha, to po prostu. Jest, przepraszam. O, koniczyna. Worek. O, jest dwojeczka. A może coś jeszcze się mnożyć? Nie, nie.
Nie chyba, nie wiem.
Nie, bo tu już nie ma. Podkowy nie ma i kości nie ma. No to czyli mamy 2 złote. No to super.
No dobra, jakiś to początek jest.
No, jeden się udał. <laughs> Zobaczymy dalej.
Zobaczymy tego drugiego.
No.
Co my tu mamy? I teraz tak, karty. Dobra, są. Dolarek obecny.
Jest.
Nie ma.
Jest.
To nie ma worka.
No nie, ale jest.
Jest koniczynka. A, czyli tu też na starcie.
No patrz. Na start dało po 2 złote.
Dobra. To teraz jedziemy po kolei z pakieciku.
Dobre i to. Aha, a to są już takie...
No po kolei. Co trafisz? Bo to tak maszyna tak po kolei drukowała.
A co trafię? Teraz ja nie wiem, jak tutaj poczekaj, jest...
Zobaczymy, jaki to jest. Odwrotnie. Odwrotnie, odwrotnie.
Odwrotnie muszę. Czekaj, <laughs> Jezu, dlaczego to tak pogniótł? Czekaj.
Nie pogniótł, tylko złożyłem na pół. Nie, to odwrotnie. No nie, no dobrze masz, tylko musisz go rozwinąć.
No ja miałam dobrze. <laughs>
Po prostu.
Haha. To świnia, no to weź mówić, że to świnka.
A ja wiem, co tu jest.
Dziewiątki brak. 21 nie mamy. 15 obok i 30 nie ma. Czyli to jest pusta świnka.
Dobra, wobec tego na mnie przypadła szybka kasa.
Nie?
Siódemeczka. Mamy siódemkę.
Serduszko. Czy jest serduszko gdzieś? Nie ma. Wisienki. Brak. Karta jest i podkowa jest. Ale to niestety też pusto.
Też pustaczek. No trudno. Dobra, kolejna.
Jest kolejny.
Nie biorę chyba podwójnie.
To będzie piłka chyba, bo to powinno być tak.
Szybka piłka. Sprawdzę. Aha, to.
Nie, a, widzisz inaczej. Gorąca kasa.
Gorącą kasę mam.
A.
O, gorącą kasę. I szukamy tutaj papryczki. 30. 30. Dobrze to widać? Dobrze. 30 nie mamy, nie? Nie ma. 7 jest. Tu sobie 3, co najmniej 3, nie?
Tak.
A nie powtarzać się nie powtarzają liczby.
Nie wiem, jeszcze nie spotkałem, ale...
Czyli tutaj jest
Także nawet nie wiem, czy mogą się powtarzać.
40. Ty pewnie już szybciej widzisz i widzowie też, zanim ja to poszukam. Nie mamy. 12 jest, 13, 10 też nie mamy. 25, 25, 24 widzę, 26 widzę. Nie mamy, nie. 28. 28 też nie ma. Uj, uj. 4 jest. O, druga. Jest czwóreczka. 39. Jest 38. Nie ma. 22. 22. 22, 21 jest. Nie ma. I 31. Nie ma, nie?
No nie widać.
Nie, tylko dwie, za dwie nie płacą, puste.
Na co na mnie trafiło? O, na mnie trafiła krzyżówka.
Krzyżówka.
O.
Uuu.
No dobra.
<laughs>
To wobec tego zaczynamy.
No.
X. No fajna litera. Nie ma. K. Dobra, bierzemy sobie literki K. Jakieś jeszcze tu gdzieś. Tu jeszcze jakaś jest. Tu jeszcze jakaś jest.
Mhm.
To tyle.
No.
T. Następne jest T. Dobra, mamy T. Tu mamy kolejne. Tu jakieś jest.
No już nie.
Nie ma. Teraz O. Dobra, tu jest O. Tu jest O. Tu mamy. Tu mamy. Tu jeszcze.
No, dużo, nie?
No, sporo było.
Jeszcze jeden tenor.
Jeszcze tu się znalazło. Dobra. Teraz E.
Też fajna.
Tu mamy E. E. E.
Chcesz? <laughs>
No nie. <laughs> Ale troszeczkę go tutaj było.
Aha, ja że troszeczkę chcę.
<clears throat> Teraz U.
Oj.
Mamy U. Dobra, jest U. Tu jest U.
Więcej chyba nie ma.
Mhm.
No dobra, drugą linię. Z.
Ty nie skreślasz sobie, bo ja zawsze tak robiłam.
Nie, nie ma potrzeby.
No ale kto lubi, nie?
Z. Tu mamy Z.
No nie.
I to chyba tyle. Teraz L. Tu mamy L.
Jedno, tak?
Jedno było. Teraz I. A, jedno się też trafiło.
Też jedno i.
Też jedno I. Y. Tu mamy Y. Tu mamy Y. I tutaj mamy Y. Dobra. Teraz V. No V to nie bardzo. H. Dobra, H jest. P. P, P, P. Chyba raczej nie widzę.
Nie.
Teraz F. F to tutaj było.
No, nawet było.
Nawet się trafiło.
No to A nie dadzą, nie?
W. W nie widzę. R. Tu mamy R. Tu mamy R.
No nie dadzą, przecież widzę, że nie ma A, co ja mówię?
Tu mamy R. <laughs>
<laughs> No, a jak w krzyżówce nie dadzą A.
Tak. Teraz literka G. Mamy ekolog, jest pierwsze. Tu mamy G. I to chyba tyle.
Mhm. S już.
I ostatnie S. Uskok to jest drugie.
No, ale tylko.
Tutaj niestety się nie ułożyło.
Jeszcze msza, ale
Tu też jest S. No ale N zabrakło, M zabrakło.
tak, A.
D nie było. Trudno.
No, trudno, ale jak to się mówi, nosiki.
Dobra, następny. Co tam następne?
Sprawdzamy.
Co tu się następne wydrukowało?
Teraz zmiana.
O, ty masz też coś długiego.
<laughs> To co tutaj jest teraz? A, ja szukam WT. Dobra, teraz słówka. Dobra, to jest takie długie, że normalnie.
No trzeba będzie pewnie szukając przewijać.
Naprawdę. Sprawdzam. Osa. Osy A jest. San. S, An. O, jest. O, oby tak dalej. Golf. Nie ma G. No to już kasujemy. Ja tutaj.
To możesz sobie lepiej takie ptaszki stawiać, że było. No bo ty tak podobnie skreślasz.
To, aha. A, dobrze, tak. To ptaszki, że jest, dobrze. A ja mówiłam, że G, tak? G, G, G. A, nie ma więcej, dobra. Towar. T, O, W, A. Nie ma R?
No nie ma niestety.
O, a tak ładnie się to zaczęło. R tu nie, tu nie, tu nie.
I ostatni też.
Ja. <laughs>
No trochę pojechało.
Dobra, to teraz co my szukamy? Balon, tak? Nie ma B.
O, to pustak. I dentysta D, E. Przepraszam, to widać, że dawno nie.
Tu No, tu. Szukasz dentystę.
Aha. D, N, T, Y, S, T. A jest trzecie. Dentysta jest. I to tyle, tak?
Tak.
To wygrana to jest piątaczek.
Piątak.
Ale się udało, no proszę. Coś jest. Ja dawno to nie robiłam, to już zapomniałam.
<laughs> No to kolejne, co tutaj się schowało?
Zapomniałam.
Kolejny losik. O, mi się trafiła szybka piłka.
O, też fajne.
No to szukamy, co my tutaj mamy. Piłeczki, tak?
Mhm.
Szukamy piłki. Tu jedna jest, druga się też znalazła. Boisko. Tu mamy boisko. I gol. Tu mamy gol. Tu mamy gol.
Kurczę, musi to być 6 chyba.
I to wszystko. Tak.
Nie?
Niestety to wszystko.
To ostatnia? A jeszcze są.
Nie, nie, jeszcze tu trochę są.
A co ja mam?
Ekstra pieniądze.
To jest... Czekaj, co to jest?
Ale to będzie lepiej szukać tak.
Tak, no to będzie tak szukane. Także tak, 12 nie ma, 27 nie ma, 35 nie ma, 31 nie ma i 60 nie ma. Następna linia. 38 <laughs> obok, jak w zdrapkach.
No.
23 nie. 29 nie. 62 nie. 54 nie. <laughs> Kurka. Teraz tu. Siódemeczka. Nie. 53. Nie ma. 59. 59 też nie mamy. 39 nie mamy i 48 nie mamy. Kolejna 63 nie ma, 43 nie ma, 46. Wiele, to w ogóle nic nie ma, nie ma. Dwójka nie ma. I 15 też nie ma. No i tu chyba ostatnie.
Ostatni rządek, no.
58 obok, jedynka nie mamy, 26 nie ma, 60, 51 nie ma i 28 nie ma. Czyli tu jest pustakowe.
No to jeszcze co my tu mamy? O, mamy koniczynki.
O!
I teraz tak.
O, o, o!
Tutaj sobie zaczniemy może od dołu.
Czyli tak, 38. Czy gdzieś się 38 znajdzie? Jest. Następnie 24.
No.
O, tu też jest.
Jest. Oby tak dalej. <laughs>
Dobra, 45.
Jest.
45, 45 tutaj się schowało. 46. Nie widzę.
Mhm.
13. Czy tu gdzieś jest 13? Jest. Dobra.
O, tutaj to 4 dychy wyhaczyć. <laughs>
Dobra, następnie to 37 mamy.
Mhm.
Dobra, 42. 42 jest tutaj.
No tam to nie da w ogóle 4000.
Wysoko, tak.
<laughs>
19 szukamy, tak? 19. 19 brak. 44. No to jest w tej górnej koniczynce.
No, to tam już
Jedyneczka. <clears throat> Szukamy jedyneczki.
jest.
Teraz 25. 20.
Coś widzę.
25. Trójeczka. O!
No, <laughs> jest.
Jest piątal.
No.
Dobra, fajnie. 26 mamy tutaj. 47. O, tu po środku.
Pierwsze.
I 39 tutaj. Także tu mamy piątalka.
Fajnie.
Fajnie.
Fajnie, że coś tam wpada, nie? A ty tam, aha, osobno sobie teraz, tak? I teraz co tu zostało?
Jeszcze dwa są. No to bierz pierwszy, jak leci. Co tam masz teraz?
Ja nie wiem, ja bym wolała to.
To wolisz? Dobra, to bierz to.
Ale ja nie wiem, co to jest.
No, wolisz, to już wzięłaś.
<laughs> Aha.
A, Vegas chyba.
To tak, Vegas. Dobra. I będziemy sprawdzać Vegasik. Tutaj są różne dwie cytrynki, dwie wisienki. O, jest! To daje ile?
To chyba była dyszka, ale jest fajnie.
O, to zakreślę. No to ładnie. Tutaj nie mamy. Ja myślałam, że tu będą trzy świnie. Tu nie ma. Pewnie ta jedna, nie? Tu też nie mamy. Tu brak. Brak. Ach, te dzwonki pamiętne. Tutaj też brak. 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 I brak. No to mamy 10 złotych.
No ale dyszka jest. No dobra, czyli coś tutaj jeszcze się udało dołożyć na razie.
Fajnie. No.
No i został nam <clears throat> ostatni losik, czyli worki z kasą.
No i tutaj.
No.
No i patrzymy.
Oby było jeszcze coś.
16. Jest 16? Nie ma. 43. Nie ma. 24. Nie ma. Kolejne siódemeczka. Brak. 33. Nie widzę. 12. Również nie. Teraz szósteczka. Nie ma.
Szósteczka jest.
A gdzie? Tu jest, a tu nie.
Aha, bo ty z góry patrzysz najpierw. A nie tak.
23 brak.
Mhm.
37 też nie ma. I co? Ostatni nam został rządek. 11 nie ma. 46 obok i 34 brak. No czyli tutaj blisko, ale nie ma.
Kurczę, blisko było. <laughs> No. To co, policzymy, tak?
Policzymy, co tu udało nam się dzisiaj wygrać.
Ja tu tak powiem może od razu swoje, że ja przegrałam 1, 2, 3 losy przegrane moje.
No a u mnie raz, dwa, trzy, cztery przegrane.
Twoje. Mhm. I liczymy.
Ale udało się też coś wygrać.
Może to pustaki już wezmę, <laughs> bo to tyle makulatury.
Tak, to zabierz pustaki, bo to tylko zamieszanie robią.
Tak.
I z wygranych, no to mi udało się trafić czterolistną koniczynkę 5 zł. No i dwójeczkę, tutaj o, zaznaczymy, dwójeczkę w szybkiej kasie.
Mhm. A ja mam tak. 5 złotych. Tu dyszka, czyli 15. I 2 złote 17 plus twoje.
Czyli mamy już tutaj 24 zł.
Razem.
No tak, no bo tutaj 10, 5, 5, czyli dwie dychy.
No tak, tak, zgadza się. Czyli fajnie, no coś jest. Ja się bałam, że nie będzie.
No połowa. Tak, połowa jest, także nie jest źle.
Tak, nie jest źle, no prawie, no.
Prawie połowa.
Także się coś udało w tych losikach jednak zdobyć. No, jeszcze pewnie kupimy sobie te losiki po czasie.
No za jakiś czas pewnie się pojawią.
No. Dziękujemy wszystkim tym, co nam proponowali. Właśnie losiki na kanał, na filmik. Bardzo Wam jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Serduszko jeszcze raz dla Was. Oczywiście wszystkich widzów, tych nowych i tych stałych. Pozdrawiamy serdecznie. No i czekamy, jak wybije to 4000, kochani. Buziaczki dla Was, udanego, wspaniałego, słonecznego weekendu.
Weekendu. Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, pa pa.
Pozdrawiamy. Pa.